Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Tak się rozglądam po biurze, bo tutaj gdzieś jest wielki brat, który patrzy. O, tutaj. Patrzy. No właśnie dzisiaj będzie o kolejnym nowym bacie na kierowców i kolejnej formie, a raczej próbie wyciągnięcia pieniędzy od kierowców. No przecież to takie modne, to takie popularne, ale zaczynając od samego początku. Nie tak dawno temu nagrywałem na YouTube podsumowanie pierwszego kwartału, jak to nam się żyje z tymi nowymi mandatami, bo przecież od 1 stycznia mamy nowe, kilkukrotnie większe nieraz mandaty i dwukrotnie większe bardzo często punkty karne względem tego, co było w poprzednim roku. I to wszystko miało sprawić, że w Polsce będzie bezpieczniej, będzie mniej wypadków, mniej osób rannych, no bo nie ukrywajmy, może nie tyle, że jesteśmy na ostatnim miejscu w Europie, jeśli chodzi o liczbę osób rannych względem populacji naszego kraju, ale powiedzmy, że raczej tam na szarym końcu jesteśmy, nie ma czym się chwalić. No i statystyki za pierwszy kwartał, no, umówmy się szczerze, przez ostatnie lata mieliśmy spadek wypadków, śmiertelności i kolizji, a <laughs> teraz jest w górę. Ten trend został przełamany, czyli jak widać kary zbyt mocno nie zadziałały na kierowców. Ja nieraz już powtarzałem, kara karą, owszem, ale z drugiej strony na przykładzie dziecka, taka trochę analogia, z dzieckiem czasem lepiej jest porozmawiać, aniżeli od razu kablem od prodiża lać, bo zapewne przy rozmowie więcej zrozumie, ale oczywiście zbierając wszystko w całość, budżet się zgadza, to się spina, bo 150 dodatkowych milionów wpłynęło przez pierwszy kwartał do budżetu z mandatu, więc przechodzimy do materiału, bo dzisiaj upgrade 2.0, czyli to, co czeka na kierowców, jaki kolejny nowy bat. I jeszcze zanim przejdziemy do materiału, tak sobie sprawdzam, przeglądam i kalkuluję wspólnie z partnerem tego odcinka porównywarką ubezpieczeniową Mubi. Zachęcam Was do wejścia w link poniżej, żeby sobie sprawdzić i przekalkulować swoje ubezpieczenie komunikacyjne, bo powiem Wam jedno, faktycznie widać teraz bardzo duży rozstrzał cenowy, jeśli chodzi o ceny ubezpieczeń. Widać, że to wszystko dosyć mocno się uwolniło i warto sprawdzać i kalkulować, a co najważniejsze, jeżeli już robicie porównanie ubezpieczenia do swojego auta bądź auta, które chcecie kupić, bardzo dobrze byście wpisywali konkretne informacje i to te zgodne z prawdą, a szczególnie chociażby numer rejestracyjny, bo bardzo często pomijamy wpisywanie numeru rejestracyjnego do porównywania ubezpieczeniowego, przez co część firm ubezpieczeniowych nie może nam wyliczyć takiej dokładnej składki ubezpieczeniowej i często będzie też ona zawyżona. A gdy przejdziemy już do kalkulacji ubezpieczeniowej i tabelki z ofertami różnych firm ubezpieczeniowych, tam sobie sprawdzajcie, bo może nie zawsze warto wybrać najtańszą ofertę, może warto dołożyć do NNW, Assistance czy chociażby Mini Casco, ale jeżeli mamy dwa te same ubezpieczenia, jedno i drugie na przykład będzie z NNW, a będzie różniło je 200 zł, umówmy się szczerze, to jest unormowane w ustawie i tak na dobrą sprawę, skoro nie widać różnicy, To po co przepłacać? Jeszcze raz zachęcam Was do wejścia w link poniżej, a póki co przechodzimy do materiału. No, to przejdźmy teraz do konkretów. My tak bardzo cieszymy się z rozwoju nowych technologii, z całej cyfryzacji, z mObywateli, z cepików, z tego, że część rzeczy możemy robić w domu, bez wychodzenia do urzędu, sprzed komputera. Tylko pamiętajmy o jednym, kij ma dwa końce. Prawda jest taka, że ten łatwy przepływ informacji sprawia, że o wiele łatwiej jest nas profilować jako kierowców i te dane są niezwykle cenne. I przechodząc dalej, obecnie firmy ubezpieczeniowe w jaki sposób nas profilują? No, wiek, staż za kierownicą, miejsce zamieszkania, jaka marka, model, przebieg, pojemność, powiedzmy, że już ma mniejsze znaczenie. Tych parametrów jest wiele, wiele, ale między innymi jeden z ważniejszych też, jaką mieliśmy szkodowość w poprzednim roku. Kiedyś przed laty wyglądało to tak, że jak mieliśmy jedną szkodę, to nam podnoszono OC na przykład o 10% i uważam, że to już przeszło do lamusa, bo teraz to tak, jedna firma ubezpieczenia podniesie OC o 10%, druga nie podniesie za tą jedną szkodę, trzecia podniesie o 50%. Tutaj jest wolna amerykanka. Ale jeszcze przed wakacjami, w sumie już niedługo, firmy ubezpieczeniowe otrzymają nowe narzędzie do oceny kierowcy. Bardzo istotne, czyli wgląd do bazy mandatowej. Co za tym idzie, na podstawie historii mandatowej będzie też wyliczane nasze ubezpieczenie komunikacyjne i mówi się, że ubezpieczenie może nawet pójść kilkukrotnie w górę, jeżeli ktoś zrobi jakieś tam przewinienia. Z drugiej strony ma też to wpływać na poprawę bezpieczeństwa na drogach, chociaż przyznam szczerze, z ostatnich statystyk, które przeczytałem, to 30% osób uważa, że przekroczenie o 30 km na godzinę w terenie zabudowanym to nie jest nic niebezpiecznego. Więc też do Was się zwracam, żeby później się nie okazało, że z tym OC będzie problem. Bo o co chodzi? Żadna z firm ubezpieczeniowych do tej pory, do momentu nagrania tego materiału, nie podała informacji, w jaki sposób będzie kierowców profilować. Wydaje mi się, że to będą raczej algorytmy, które będą nas tam szeregowały na podstawie wykroczeń. Każde wykroczenie waży inaczej, no bo jeżeli raz zaparkujemy na zakazie parkowania za 3 punkty, to zapewne OC nie pójdzie dziesięciokrotnie w górę, ale zapewne najbardziej istotne będą kwestie związane z przekroczeniem prędkości, nieustąpieniem pierwszeństwa pieszego, wjazdem na czerwonym świetle na skrzyżowanie, kolizyjność cały czas połączona między innymi chociażby z nadmierną prędkością, czy między innymi jazda po alkoholu, czy zabranie prawa jazdy. Tutaj może okazać się, że będzie dosyć mocno bolało. Rynek ubezpieczeniowy to jest cały czas statystyka i ocena ryzyka, bo w latach 2011-2021 przeprowadzono badania przez Polską Izbę Ubezpieczeń i okazało się z tych statystyk, gdzie wynika, że na blisko 20 milionów wypłat odszkodowań firmy ubezpieczeniowe przeznaczyły na to 125 miliardów złotych, więc jest tutaj o co się bić, więc my jesteśmy cały czas ryzykiem dla firm ubezpieczeniowych i to one teraz będą nas oceniały. Cały czas zastanawia mnie jedna kwestia, Czy firmy ubezpieczeniowe podzielą się z budżetem państwa tą nadwyżką? Czy to będzie tylko do ich kieszeni? Czy państwo teraz powie, dobra, my i tak mamy więcej kasy z mandatów, wy sobie już to weźcie. Grunt, żeby w końcu poprawiło się bezpieczeństwo na drogach. Bo uważam, że to może być dosyć dużym batem dla kierowców, tym bardziej, że już zacznie to obowiązywać przed wakacjami, gdy zostanie przekazany ten system i wgląd. I może okazać się, że 2 czy 3 przewinienia w danym roku sprawią, że ubezpieczenie komunikacyjne pójdzie na przykład 2 czy 3-krotnie w górę. No niestety u nas jest problem cały czas jeden, trochę zbaczając z tego toru, że mimo wszystko uważam, że za wszelką cenę staramy się karać kierowców, traktując to jako najlepszy system edukacji, a ja uważam, że chyba tak nie do końca jest i cały czas będę to podkreślał z uporem maniaka, że czy to tak jak w Szwecji, czy chociażby Australii, cały czas brakuje bardzo dobrych i mocnych kampanii, które będą miały wpływ na relatywną poprawę bezpieczeństwa, lepszego szkolenia młodych kierowców w ośrodkach między innymi doskonalenia techniki jazdy. Niech to będzie w ramach egzaminu też robione, ale nie egzaminowania, tylko żeby chociaż godzinę po placu czy po płytach poślizgowych tego typu osoby, które dopiero co zdały prawo jazdy, miały możliwość się przejechać. Tutaj trzeba szukać ratunku, a nie tylko w dojeniu i kombinowaniu. Ale to tylko moje zdanie. Zobaczymy z perspektywy kilku miesięcy, jak to będzie wyglądało, czy jak już ktoś po wakacjach będzie ubezpieczał swój samochód, czy miał na przykład, nie wiem, strzelam, jedno przekroczenie prędkości, czy zauważy, że ta zwyżka będzie duża. Dajcie też znać w komentarzach, nawet jeżeli byście ten materiał później oglądali, to zapewne powrócę też do niego w formie statystyk. No i podzielcie się, czy to wpłynie relatywnie na poprawę bezpieczeństwa na drogach. Przecież to jest najważniejsze. Póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!